Jesteśmy na Ujejskiego, na Wyżynach, mamy sześćdziesiąt pięć metrów, trzy pokoje, idziemy. Mamy sześćdziesiąt osiem metrów, wchodzimy wprost do salonu z aneksem kuchennym. Za mną jest zabudowana szafa. Idziemy. Pokój, super łazienka, genialnie wykończona, świeżo po remoncie. Mamy garderobę, zabudowaną szafę w przedpokoju, sypialnia z klimatyzacją i wychodzimy na obszerny balkon. Ja nazywam się Kacper, tu będzie mój numer telefonu. Tym razem się udało. Zapraszam. <laughs>